Siema, hej, cześć. Powiem wam tak. <laughs> Dzisiejszy dzień jest zajebisty. Czy wam opowiadać całą historię? Dobra. Spodziewałem się, że będę latał po całym mieście i szukał w aptekach lekarstw. Szczęście chciało, trafiłem w pierwszej, do której poszedłem, 90 zł. Czy 88,98. Dobra, kupiłem. Wsiadam w ten sam autobus, którym przyjechałem. Wiecie, jak ja się trząsłem w autobusie. Przyznaję się, trochę się cykałem, no trochę, trochę kurwa bardzo. Ale tak, w przychodni cztery pielęgniarki siedziały. Trzy się bały tego zrobić. A jedna powiedziała, że robiła zastrzyki z progesteronu domięśniowo, to się podjęła. Ja tak ten. No, wielkość tej igły to mnie przerażała, ale tak. Poczułem takie szczypnięcie małe, nie? Dosłownie szczypnięcie. Tak czekam, czekam, nic, nic, nic. I się pytam tak, kiedy się pani wbije? A ta do mnie, ale ja już skończyłam. Strach ma wielkie oczy. Strach ma kurwa ogromne oczy. Ja nie, jak to ma tak wyglądać, to na luzie, ja mogę codziennie brać. I tak. Jestem na testo od 3 godzin. Jak na razie nic. Wiadomo, że dzisiaj się nie spodziewam niczego, a co se wkręcam w główce, to se wkręcam w główce, bo to jest wszystko placebo dzisiaj. Ale tak, już w następnym tygodniu może coś się zacznie dziać. No. Trzymajcie się. Cześć.